Kocham cię, Warmio, bom warmińskie dziecię. Tyś mi jest piękniejsza ponad włoskie gaje. Warmio, tyś mi droższa nade wszystko w świecie, ponad wiecznej wiosny najcudniejsze kraje. Boś ty mi jest matką, co mnie karmi chlebem, ziemią mi rodzinną, uczuć świętych niebem. Tu mi wszystko miłe, tu mnie wszystko cieszy i ten las, co plecie pieśni dawnych roje, i ten strumyk srebrny, co się w dal tą śpieszy, i ten narcyz wodny, co uwieńcza zdroje, i ten skowroneczek, co mnie budzi z rana, i ten zapach ziemi, kiedy jest zorana. Kocham kwiaty polne, co się barwią w życie, i te łez brylanty, co je stroją w rosy. I ten księżyc srebrny, gwiazdy na błękicie, i tę pieśń słowika pełną dziwnej mocy. I pastuszej fletni ciche, rzewne granie, i jeziornej wody płacz i jęk, i łkanie. O ty, Warmio moja, święta ma ojczyzno, tyś mi już od dziecka plony swe dawała. Tyś mnie krwią karmiła zbóż złocistych żyzną, tyś mi wiarę świętą, mowę zachowała. Tyś mi, Wario, milsza nade wszystko w świecie, bom tej ziemi córą, bom warmińskie dziecię.
Szlak Marii Ziętary-Malewskiej łączy dwa miejsca związane z tą postacią. Łączy Brąswałd, w którym Maria Ziętara-Malewska się urodziła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, z miejscem w Likusach, z domem w Likusach, w którym Maria Malewska, Maria Ziętara-Malewska zakończyła życie dziewięćdziesiąt lat później, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym.
I tutaj ostatnie lata swojego życia spędziła Maria Ziętara-Malewska. Mieszkała to od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego do swojej śmierci drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Ja myślę, że jej wkład jest bardzo duży, szczególnie w propagowanie warmińskości, w propagowanie gwary warmińskiej oraz tego piękna Warmii. Była poetką, która tak naprawdę patrzyła na świat sercem i te jej wiersze mówią o pięknie tej warmińskiej ziemi, pięknych krajobrazach widzianych właśnie takim prostym sercem. Ale też może być przykładem dla młodych ludzi, chociażby z tego względu, iż wykształcenie nauczycielskie, którego bardzo pragnęła, zdobyła dosyć późno. Już była dorosłą kobietą. Języka polskiego pisanego nauczyła się, zaczęła się uczyć w wieku dwudziestu trzech lat, więc też to o czym świadczy, tak? Kończyła tylko sześć klas niemieckiej szkoły powszechnej, a potem całe swoje życie się dokształcała, w efekcie czego osiągnęła to wykształcenie nauczycielskie i mogła tutaj w okresie międzywojennym pracować jako nauczycielka w polskich szkołach.
Celem spaceru z Marią jest pokazanie młodzieży, że po pierwsze można połączyć lekcje przyrody, historii i poezji, a po drugie można dużo mówić o Warmii, o miejscu, z którego pochodzimy, o miejscu, w którym mieszkamy, o historii Warmii, o przepięknej jej przyrodzie, która tak bardzo inspirowała Marię Ziętarę-Malewską. Chodzi nam o to, żeby o naszej małej ojczyźnie troszkę więcej opowiadano w szkołach na lekcjach. Stąd ten nasz pomysł Stowarzyszenia Szlak Świętej Warmii i Miasta Olsztyn, aby zaprosić młodzież właśnie na takie połączone lekcje przyrody, poezji i historii i pójść pięknym szlakiem Marii Ziętary-Malewskiej. On ma dziesięć kilometrów, to około trzy godziny fajnego marszu. Przechodzimy przez najpiękniejsze warmińskie tereny i kończymy w pięknym Olsztynie. Także fajnie spędzony czas na łonie natury, a przy okazji od czasu do czasu czytamy sobie wiersze Marii Ziętary-Malewskiej.
My byliśmy jak zwykle zachwyceni taką inicjatywą, ponieważ od wielu lat próbowaliśmy wskrzesić tą pamięć o Marii Ziętarze Malewskiej. Z tego też powodu wiele lat temu powstała Izba Marii Ziętary Malewskiej właśnie w starej szkole w Brąswałdzie. Także my jako gmina zawsze kibicujemy tego typu inicjatywom.
Szlak Świętej Warmii polega właśnie też na tym, żeby pokazać nasze piękno i potencjał ziemi warmińskiej do tego, że ona nie, nie musi być stacjonarna, ona nie musi być taka, że usiądziemy sobie w mieście i posiedzimy na ławce, tylko że mamy wyjść, podziwiać naszą przyrodę, przebywać nad pięknymi jeziorami, spacerować wspólnie i tego chcemy na Szlaku Świętej Warmii, żeby ten Szlak Świętej Warmii tętnił życiem, tętnił życiem młodego pokolenia, ale tego turysty, który przyjedzie do nas. Chcielibyśmy, żeby, żeby turyści odkrywali Warmię, żeby Warmiacy odkrywali Warmię, ruszyli się trochę poza swoim kierunkiem.
Szepty Warmii dlatego, bo mamy ciągle wrażenie, że Warmia e, jest bardzo mocno w cieniu Mazur, o których jest bardzo głośno. A Warmia szepcze o sobie. Warmia nie jest bardzo głośna, Warmia nie jest taka ekspansywna. Warmia jest miejscem do wakacji w stylu slow. Stąd te szepty. Szepczemy, zapraszamy, bardzo spokojnie, e, bardzo cicho, ale jak już tu Państwo będą, to zakochają się Państwo w tym miejscu, bo Warmia jest po prostu przepiękną krainą, jeszcze nieodkrytą e, i mamy nadzieję, że dzięki naszemu wielkiemu projektowi Szepty Warmii, Szlak Świętej Warmii będzie kolejnym fajnym produktem turystycznym, który przyciągnie tutaj turystów, właśnie tych, którzy kochają wakacje w wersji slow.
Życie w otoczeniu takiego piękna, naturalnego piękna jest bardzo inspirujące. Myślę, że zainspirowała przede wszystkim Marię Ziętarę-Malewską do tego, żeby tworzyć, tworzyć poezję, tworzyć swoje utwory. Mieliśmy odcinki leśne, mieliśmy takie momenty, w których zatrzymaliśmy się nad jeziorem, więc tak naprawdę całe dobro warmińskiego krajobrazu mogliśmy w pełnej krasie po prostu zobaczyć.
W niedalekiej przyszłości powstanie ośmiusetkilometrowy szlak Świętej Warmii, od Świętej Lipki aż do Tolkmicka, przez wszystkie gminy należące do Stowarzyszenia Szlak Świętej Warmii. Będzie to coś w stylu Camino de Santiago, czyli drogi Świętego Jakuba, którą podążają miliony pielgrzymów rocznie. Nie tylko ludzi, którzy wierzą w Boga i idą się modlić, ludzi, którzy po prostu potrzebują bliskości z naturą albo potrzebują pobyć sami. Taki właśnie mamy koncept, żeby tu na Warmii zaproponować turystom właśnie ten sposób spędzania czasu. Spacerować po Warmii, poznawać jej kulturę, jej przepiękną przyrodę, wyśmienitą kuchnię, ale przede wszystkim cudownych ludzi. Zapraszamy na Szlak Świętej Warmii.